Cześć kochani, witajcie. Ola i Mateusz. Będziemy Wam na tym kanale opowiadać o olejkach eterycznych doTERRY, ponieważ mm, jesteśmy ich użytkownikami od wielu już lat. Stosujemy je w codzienności, mamy ogrom doświadczenia w tym temacie, zacne doświadczenie, sporo też wiedzy, cały czas aktualizujemy naszą wiedzę, więc będziemy się tą wiedzą i tymi doświadczeniami z Wami dzielić.
Zacne doświadczenie, można powiedzieć. Będziemy się z Wami też dzielić możliwościami biznesowymi współpracy w ramach i olejków, i właśnie zarabiania na tym, dlatego że jest to fajna opcja, żeby połączyć to, co zdrowe, to, co nas wspiera właśnie fizycznie, psychicznie, ale też finansowo.
Chcemy Was zapoznać z poszczególnymi olejkami doTERRY, chcemy Was zapoznać z przeróżnymi tipami, jakie można wykorzystać we własnym domu, chcąc wprowadzić naturalne rozwiązania do swojego życia, tak żeby w miarę możliwości pozbyć się tej przerażającej i wszechogarniającej sztucznej chemii.
No właśnie i dlatego też chcemy to połączyć z biznesem, bo zobaczcie, to są takie puzelki, tak? Jeśli zadbamy o nasze zdrowie, to będziemy mieli więcej sił, więcej pomysłów do tego, żeby móc też realizować tematy biznesowe, a zarazem też szerzyć właśnie to, to, to zdrowie, tą naturalność i coś, co jest alternatywą dzisiaj tak naprawdę, a nie jest niczym nowym, bo już jest znane od dawien dawna.
Także zapraszamy Was i zachęcamy Was do tego, żebyście oglądali nasze filmy, żebyście komentowali. Nie bójcie się zadawać pytania, my jesteśmy tutaj po to, żeby na te pytania odpowiadać.
Pozdrawiamy i do zobaczenia. I łapki w górę i subskrypcje.